Teodor, zięć Aleksa trzeciego, walecznie bronił Konstantynopola przed krzyżowcami. Jego brat nieoficjalnie stał się cesarzem w chaosie tysiąc dwieście czwartego roku. Jednak to Teodor stał się liderem arystokracji na wygnaniu. Sytuacja Nicei była tragiczna. Teodor jednak wiedział, że musi nieco przeczekać. I tak zrobił. W końcu mianował nowego patriarchę Michała czwartego Autorianosa, który go koronował. Teodor zawarł sojusz z carem bułgarskim Kałojanem, by wspólnie przeszkodzić łacinnikom w ich planach zdobycia Adrianopola. Aleksy trzeci sprzedał się sułtanowi Kajchusrałowi i wspólnie z nim zaatakował Niceę. Teodor w bitwie pod Antiochą nad Meandrem zdołał osobiście zabić sułtana i uwięzić swojego teścia na resztę jego dni. Cesarz zawarł sojusz z łacinnikami, umacniając go ślubem z Marią de Courtenay, córką Piotra drugiego i Jolanty. Teodor zmarł z powodów naturalnych. Trwale i sprawnie scementował i ocalił ducha Rzymu w swoim kadłubkowym cesarstwie nicejskim. Zbudował fundamenty siły, która później odbije Konstantynopol.